Kutas kozła.
Z tej strony Wot Ka na samym początku tego filmu chciałbym zachęcić Cię do zasubskrybowania mojego kanału oraz zostawienia łapki w górę pod tym filmikiem. W tym odcinku przedstawię Wam recenzję e-papierosa Joytech Ego Aio. Sprzęt dosyć w sobie jest fajny, mały, poręczny, w miarę lekki. Fajnie leży w dłoni za sprawą takich wypustek na zewnątrz. Bateria ma pojemność dwa tysiące dwieście miliamperogodzin, bak ma pojemność dwóch mililitrów. Bateria startuje od zero przecinek dwa ohma maksymalnie do trzech i pół. Yy, Grzałki tej seryjne, które dostajemy w zestawie, dostajemy dwie, mają oporność jeden ohma, ale możemy dokupić yy, mocniejsze. Ja akurat mam zero przecinek sześć, bo te o mniejszej oporności, tam zero przecinek pięć do zero przecinek dwa, mają problem taki, że się łatwo zalewają. Nie wiem dlaczego, ale mają właśnie taki problem. Mamy tutaj regulację przepływu powietrza w górnym kapie. Po prostu kręcimy i tam sobie ustawiamy, jaki chcemy mieć, tylko żeby wiedzieć, jaki jest, to trzeba sobie tam wciągnąć tak o. Teraz mam akurat największy. Yy, może zaprezentuję chmurkę z tego sprzętu.
All you Calabrese do the mambo like a crazy with
Chcę Lambo, la Lambo, za grube siano. Chcę Lambo, la Lambo, za grube siano. Chcę Lambo, la Lambo, za grube.
Sprzęcik daje dosyć fajną chmurkę, jeżeli płacimy za nowy sprzęt w sklepie takim typu właśnie Smoking World sto pięćdziesiąt złotych, gdzie na stronie internetowej bez problemu znajdziemy za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt na przykład Edem. Polecam, bo razem z przesyłką wyjdzie chyba osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Ale sprzęt jak za tą cenę, za nowy sto pięćdziesiąt złotych jest dosyć fajny, chociaż i tak bardziej polecam iJusta S, ze sprawą tego, że ma poprawiony przycisk od jego poprzednika, czyli iJusta dwa, Smoke Stick One Plus oraz Mild Wave. Także w tym odcinku to by było wszystko. Widzimy się w następnym. Strzała, cześć!